Cześć kryptowariacie. Witam Cię na moim kanale, gdzie znajdziesz codzienną dawkę analiz kryptowalut, poradniki edukacyjne, a nawet możliwość dołączenia do fajnej ekipy pasjonatów kryptowalut. Jak jesteś nowy w krypto, uczysz się, jak grać na giełdzie lub potrzebujesz kryptokonsultacji, a może po prostu podoba Ci się ten kanał i chcesz stać się częścią tego projektu, to wbijaj do mnie na Patronite'a, gdzie dołączysz do grupy ludzi, którzy codziennie inwestują na rynku krypto. Tam również masz bezpośredni kontakt ze mną. Pamiętaj jednak, że nie będę namawiał Cię do inwestowania, zakupu kryptowalut czy do zapisywania się na drogie, płatne szkolenia. Pokażę Ci jedynie moje ruchy na rynkach krypto. Wszystkie potrzebne informacje znajdziesz w opisie filmów na YouTubie, Twitterze i Instagramie. Pamiętaj też, że nigdy nie gram pieniędzmi moich widzów i nie piszę pod filmami wiadomości o kontakt na priv. To oszuści, którzy podszywają się pod twórców, więc ignoruj takie komentarze. A teraz dawaj lajka, klikaj suba i startujemy. Cześć, witam Was bardzo serdecznie piątego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Dzisiaj będzie bardzo szybko analiza techniczna kryptowalut. Zacznijmy sobie od Bitcoina. Dzisiaj również poruszymy dwie takie dosyć ciekawe kryptowaluty, które mogą mieć oczywiście przypuszczalnie bardzo dobry zysk, ale o tym będziemy rozmawiać za chwilę. Zacznijmy może od Bitcoina i Ethereum i zaraz polecimy sobie dalej po tych newsach, pewnie które niektórych tutaj skusiły przez miniaturkę, którą była na filmie, ale zaraz dokładnie wszystko Wam powiem. Narzućmy sobie nasze wskaźniki. Jak widzicie, przebiliśmy w końcu tutaj strefę na siedemnaście tysięcy dwieście. Doleciliśmy aż tutaj do siedemnaście tysięcy czterysta dwadzieścia. No i tutaj cena nam zaczyna zawracać bardzo duże. Tutaj będzie miało znaczenie, jak otworzą się dzisiaj indeksy, jak otworzy się S P pięćset. Jeżeli polecimy na czerwono, to to ściągnie nam tutaj jeszcze mocno w dół. Więc tutaj wszystko też zależy od indeksów, no i oczywiście od indeksu dolara amerykańskiego. Więc tutaj przebiliśmy w końcu tą barierę. E, może w końcu troszkę odreagujemy do góry. Nawet fajnie by było zobaczyć Bitcoina w okolicach osiemnaście tysięcy sześćset. Czy będą tutaj zawrotki w dół? Mam nadzieję, że tak. Czekam tutaj cały czas z zakupami. Liczę, że na minimum tutaj zejdziemy chociaż na piętnaście tysięcy sześćset. No i tutaj też bym chciał się ustawić z jakimś longiem. Pamiętajcie też, że przed nami grudzień, a grudzień bywał bardzo przełomowy. I tak jakbyśmy chcieli przytoczyć to historycznie, to w dwa tysiące siedemnastym roku przebiliśmy historyczne A T H z szesnastego grudnia, no gdzie Bitcoin kosztował dwadzieścia tysięcy dolarów, a na przykład dwanaście miesięcy później w dwa tysiące osiemnastym roku no mieliśmy zjazd, dołek właściwie tej bessy mieliśmy w okolicach trzy tysiące czterysta, no i wtedy spadek mieliśmy ponad osiemdziesiąt trzy procent od A T H. Na, jak sobie możecie przypomnieć, to w połowie grudnia dwa tysiące dwudziestego roku mieliśmy historyczny kolejny taki moment, gdzie przebiliśmy A T H z poprzedniego cyklu. No i tak jak widzicie, co za każdym razem w grudniu coś ciekawego się dzieje, więc mam nadzieję, że może teraz już w grudniu będzie właśnie ten dołek tutaj na Bitcoinie. E, oczywiście to się wszystko okaże, zobaczymy, jak tutaj to będzie wszystko wyglądało. A teraz lecimy sobie szybko do Ethereum, żeby wam czasu nie zabierać. Przy poniedziałku, jak widzicie, Ethereum tutaj z naszej strefy, o której wczoraj mówiliśmy, bardzo fajnie się odbiło. Zaleciało tutaj do tego, do tych szczytów, gdzie poprzednio tutaj się odbijało w okolicy tysiąc trzysta osiem dolarów. No i tutaj również zawróciło zgodnie z ruchem Bitcoina. No i tutaj na chwilę obecną no nie ma co tutaj wróżyć z fusów, z czarnej kuli. Po prostu trzeba poczekać, jak otworzą się rynki. Ja niestety ze względu na czas dzisiaj nagrywam dla Was wcześniej, z tego względu, że później mamy dużo tutaj y, pracy nad tym naszym wskaźnikiem, który ma pomagać patronom y, mojego kanału w zawieraniu pozycji na dźwigni. Y, a teraz lecimy sobie dalej. Chciałbym poruszyć dwa takie coiny, o których na początku nie chciałem wspominać, z tego względu, że pamiętajcie, że ja nie reklamuję żadnych kryptowalut. Jedyne co reklamuję, to oczywiście giełdę BingX, wskaźniki Maximusa oraz coin tracking i w każdej z tych opcji są jakieś dodatkowe bonusy dla Was. Kryptowalut nie reklamuję, ale jeżeli ktoś mnie obserwuje na Twitterze, no to wiecie, że ja lubię różne ciekawostki wrzucać na Twittera. No i jak sobie pewnie niektórzy z Was mnie ostatnio oglądali, no to wrzuciłem taką informację. Już Wam pokazuję.
Dokładnie tutaj, jak podaje Cryptopolitan, protokół Orbeon ma wzrosnąć sześć tysięcy procent w przedsprzedaży. I czy to będzie najlepsza inwestycja w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku? No i można sobie wejść oczywiście na ich stronę. No i ja tutaj właśnie też przeczytałem ten artykuł, no i pomyślałem, żeby podzielić się również z wami tutaj na YouTubie tą informacją. Oczywiście nie namawiam na zakup przez, w przedsprzedaży. Tu jest link, gdzie można sobie zakupić te tokeny. No i tutaj oni wieszczą, że będziemy mieli wzrost na poziomie sześciu tysięcy procent. Dlaczego o tym mówię, to powiem wam przy następnym tym takim coinie. Jeżeli więcej informacji chcecie na ten temat, no to pamiętajcie, wbijajcie do mnie na Telegram. No i drugim takim coinem, już wam pokazuję go na wykresie, jest to coin Bitgert, czyli w skrócie Breeze. Zobaczmy sobie może na interwale dziennym, jak widzicie tutaj potężny zjazd. No i tutaj zaczęła się już delikatna pompa. Ja tutaj również wrzuciłem taką informację na Twitterze. Już wam pokazuję. O, jak podaje CryptoAnalytics kropka net, kryptowaluta Bitgert, czyli Breeze, ma w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku przewyższyć wyniki Shiby z dwa tysiące dwudziestego pierwszego. No ale warto przypomnieć, że S H I B w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wzrósł o pięćdziesiąt milionów procent, więc y, trochę wydaje się to y, niemożliwe, no ale jak widzicie, S H I B osiągnął taki wynik. No i jak sobie wejdziecie na tą stronę, tutaj na tej stronie mamy tutaj wszystko opisane właśnie na temat tej kryptowaluty. I teraz dlaczego ja wam o tym tutaj wspominam? Z tego względu, że po pierwsze coin Breeze, czyli Bitgert, jest dostępny na KuCoinie. No i teraz pytanie, czy warto go kupić? Ja nie chciałem podawać tej informacji, żeby ktoś nie mówił, że namawiam do zakupu, a oczywiście nie namawiam. No ale tutaj w momencie, jak dodałem tego tweeta, jeden komentarz przykuł mój wzrok, że no, przeczytam wam ten, tego tweeta, że pięćdziesiąt dolarów nie zmieni mojego życia, ale gdyby okazało się, że będzie na ten token taka pompa, to bym sobie tego nie wybaczył. No dlatego postanowiłem wam przekazać taką informację, bo może faktycznie, jeżeli ktoś tylko może inwestować powiedzmy pięćdziesiąt dolarów, czy nawet dwadzieścia dolarów tylko miesięcznie, no to wiadomo, że inwestycja w bitcoina, no to raczej kiepską inwestycją dla niego to będzie, ale jeżeli faktycznie, już tutaj nie mówiąc o pięćdziesięciu milionach procent, ale gdyby chociaż zrobił tysiąc procent, no to będzie już tak bardzo fajny wynik i może naprawdę komuś to się przysłużyć. Dlatego będę wspominał teraz w nagraniach o takich właśnie coinach i jak widzicie, on tutaj, no choćby tu w tym miejscu miał strzał o trzysta siedemdziesiąt jeden procent, a potem oczywiście spadł, no ale teraz znowu zaczyna się świecić na zielono. No i pomyślałem, że warto wspominać też o takich coinach, no i sami podejmijcie wtedy decyzję, czy po prostu inwestujecie, czy będziecie się tylko przyglądać, ale według mnie, gdyby faktycznie dosyć dobry wynik zrobił ten coin, no to bym sobie ja też nie darował, że o tym po prostu nie wspomniałem, a dowiedziałem się właśnie takich informacji na tych zagranicznych stronach. I teraz lecimy sobie na szybko, jeszcze mam dla Was trzy kryptowaluty przygotowane na dzisiaj. Indeksy sobie omówimy jutro, jak zobaczymy dokładnie, jak dzisiaj wystartują i jak zareagują. No bo oczywiście nie ma co się sugerować pierwszym otwarciem, tylko po prostu patrzeć, co tam się będzie działo przez cały dzień. Chciałbym wspomnieć o Sand, ponieważ Sand, tak jak ostatnio mówiłem, odbił się bardzo fajnie od czerwonej linii. No i tutaj poleciał mocno do góry, doleciał prawie do sześćdziesięciu trzech centów. No i tutaj widzicie równo teraz jest z tym szczytem. No i jestem ciekawy, jak tutaj dalej Sand poleci. No bardzo się interesuję tym coinem z tego względu, że jest w naszym portfelu sto razy sto. Zobaczmy jeszcze sobie Kusamę, która też bardzo fajny strzał miała tutaj po przetestowaniu tej czerwonej linii. No i aktualnie już powyżej trzydziestu dolarów, prawie trzydzieści jeden dolarów. No i ja cały czas czekam, co tu się wydarzy właśnie między tymi dwoma liniami. Tutaj jak doleci, no to może być naprawdę bardzo fajny impuls do tego, żeby Kusama wystrzeliła nam mocno do góry. No i na koniec coin A X S, o którym ostatnio Wam też wspominałem. Patronom również mówiłem, że nawet na spot teraz opłaca się go zakupić. Tutaj widzieliście, był dosyć mocny, mocny strzał, ale on był spowodowany tym, że haker tutaj nakupił sobie i nawymieniał tego coina. No i coś to spowodowało wtedy taką mocną pompę do góry. No i coin tutaj znowu nam spadł między sześć dolarów a sześć osiemdziesiąt. No i teraz znowu zaczyna lecieć do góry. Już aktualnie mamy osiem dolarów i dwadzieścia osiem centów. No i ja będę myślał tutaj nad ustawieniem się na shorta w okolicy dwunastu dolarów i sześciu centów. To będzie wszystko na dzisiaj. Ja dziękuję Wam serdecznie. Słyszymy się oczywiście jutro i przypominam, jutro oprócz oczywiście Forexu będą te indeksy. Omówimy sobie je ze spokojem. No i warto obserwować, co dzisiaj zrobi Bitcoin w momencie, kiedy będzie zbliżał się znowu do siedemnastu tysięcy dwustu. Czy znowu spadniemy pod, czy będziemy się odbijać już do góry, na co bardzo właśnie liczę. Dziękuję serdecznie, do usłyszenia, do jutra, hej.